Jak powiedzieć po francusku? Nie ma sprawy, bo tutaj mamy kilka różnych wyrażeń, które można wykorzystywać zamiennie, ale z różnymi intonacjami, czyli pas de problème, nie ma problemu.
Merci pour ton aide. Pas de problème.
Dzięki za pomoc, nie ma problemu. Pas de souci, nie ma o co się niepokoić, nie ma problemu.
Merci beaucoup. Y a pas de souci.
Wielkie dzięki, nie ma sprawy. Avec plaisir, czyli z przyjemnością. Zrobię coś z przyjemnością.
Merci. Avec plaisir.
Dziękuję, z przyjemnością. Albo c'est normal, to jest normalne, to jest normalne, że ci pomagam.
Merci d'avoir aidé. C'est normal.
Dzięki, że pomogłeś, pomogłaś. To normalne, to nic takiego. Albo t'inquiète, nie niepokój się.
T'inquiète.
Nie przejmuj się.
Désolé pour le retard. T'inquiète.
Przepraszam za spóźnienie. Nie przejmuj się, luzik.